Na pewno. Dobra, idę najpierw do zamku. Mm, pogadam z chłopakami. Później wrócę, wrócę do Koriny, Khorinis, do Xardasa. Ale no i co?
Nikt mi o tym nie mówi.
I co? I co? I tylko smoki cztery zabiłem i nic więcej się nie stanęło, panie.
Jego czyny były sprawiedliwe. Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Co tu się nie stanęło? Czemu tu się nic nie stanęło? Gdzie jest ich pan? Dajcie mi ich, jego, ich pana, panie. Smoki nie żyją, Orik!
Ciągle to samo.
Mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Jakieś wieści?
Tak, jesteś tu bohaterem. Pozbycie się smoków to niewątpliwie niełatwe zadanie.
Nice. To teraz mi Parsifal ty posłodź pięknie. Coś jeszcze?
Coś jeszcze?
Ach, zostaw mnie.
On nas nie lubi cały czas. Ma nas w dupie.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Widzi, słyszy się to i
Dobra, co do tych smoków.
Mam wiadomości dotyczące smoków.
owo.
Mów!
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Zabiłem smoka z bagien na wschód stąd.
To dobra wiadomość. Masz tu trochę pieniędzy na lepszy ekwipunek.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
No, wszystkie smoki nie żyją. O!
Wszystkie smoki nie żyją.
Nikt nie chce wiedzieć.
Wszystkie? A więc zło zostało ostatecznie pokonane?
Tak.
Nic się w związku z tym nie zmieni.
Niestety nie. Pozostał jeszcze ich przywódca.
Uuu.
Innos karze sprawiedliwie.
Ale czy to nie smoki dowodziły orkami?
Tak, to prawda. Ale one też mają swojego władcę.
Mogłem ci to powiedzieć wcześniej.
Jego również musimy zgładzić.
To żadna tajemnica.
Mhm.
Ale ja nie mogę się stąd ruszyć. Muszę pilnować rudy, a dookoła kręcą się jeszcze ci przeklęci orkowie.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Będziesz musiał sam się tym zająć. Nie mogę ci pomóc.
Dobrze.
Niech Innos macie w swojej opiece.
Wszystko jest możliwe.
Dobrze. I co teraz?
Nikt nie chce wiedzieć.
Gdzie mam iść? Czekaj. Pan smoków. Władca smoków skrył się podobno w potężnym i świętym dworze Irdorath. To brzmi jakoś znajomo. Gdzie to ja mogłem o tym czytać? Gdzie to ja mogłem o tym czytać? Gdzie ja mogłem o tym czytać? Dobra, e, jadę do Xardasa. Zobaczymy co... Zobaczymy, co Xardas ma nam do powiedzenia.
Mam swoje zdanie.
O! What the fuck?
Jedna bestia mniej!
Co tu się stało? Lester, co to za dyma?
Chwila!
Gdzie jest Xardas?
Gdzie jest Xardas?
Zniknął gdzieś, ale zostawił na straży swoje demony. Chyba nie chce, żeby ktoś włóczył się po wieży pod jego nieobecność.
Dokąd się udał?
Tego nie powiedział. Kazał tylko przekazać ci ten list. Przepraszam. Przeczytałem go.
Dobrze.
I co?
I nic. Nie zrozumiałem ani słowa. Jedno jest pewne. Zbyt prędko go nie zobaczymy.
Myślę, że zrobiło się tu dla niego za gorąco i postanowił dać nogę.
Mm, pomysł z Konstantinem był dobry. Strażnicy mnie przepuścili. O, chłopie, to czego my tu...
Pomysł z Konstantinem był dobry.
dwieście pięćdziesiąt expa.
Strażnicy mnie przepuścili.
Zaległo.
No, tak jak mówiłem, słuchanie moich rad może ci tylko wyjść na dobre, przyjacielu.
Nie wyglądasz najlepiej.
Nie wyglądasz najlepiej.
Mój ból głowy nie ustępuje nawet na chwilę. Szykuje się coś dużego. Chyba muszę najpierw odpocząć.
Dobrze. Przeczytajmy ten list Xardasa, bo to jest w sumie ciekawe. Podejrzewałem, że źródłem zła w Górniczej Dolinie był jeden ze smoków. Myliłem się. Jeśli wszystko przebiegło zgodnie z moim planem, szukasz teraz zapewne dworu Irdorath. Książkę, którą dałeś Pyrokarowi, zawiera wszelkie potrzebne ci wskazówki. Powinienem był się domyślić, dlaczego poszukiwacze tak bardzo chcieli ją zdobyć. Musisz ją odzyskać. Otworzysz ją słowami Ksarak Bendardo. Tylko nie mów o tym nikomu. Muszę zająć się teraz ważniejszymi sprawami. Odkąd jesteś zdany, odtąd jesteś zdany jedynie na siebie. Tylko ty możesz pokonać źródło zła. Jeszcze się spotkamy, Xardas. Uuu, panie. Całkiem easy, muszę się podleczyć. Zobaczyć, czy te demony chcą... A co ten herszt orków tu robi, panie? Co on tu w ogóle robił, się pytam. Czy te demony się będą chciały ze mną tłuc? Już raz je pokonałem. Pięć stówek, panie. Pięć stówek to drogą nie chodzi. Nie? Może Xardas coś zostawił dobrego i wie, że tylko my możemy, możemy pokonać te demony. Ej, no wyciągaj miecz. Easy. Czy będzie ich więcej? To wszystko zabrałem, nie? W sumie mamy posążek Beliara, to moglibyśmy też... Um, moglibyśmy też um, ulepszyć broń, nie? Mógł, moglibyśmy też ulepszyć broń. Uuu, minus dwadzieścia pięć zdrowia, panie. Pięć poziomów aż? Uuu, nice. No dobra, jesteśmy teraz koksem, panie.
Uuu, panie, prawie... Książę demonów, prawie poległem. No dobrze, co ja muszę zrobić? Muszę teraz iść do, do zamku, znaczy do, do miasta i pogadać z... z Lordem André. Nie z Rolde, ro, Lordem, nie z Lordem André, tylko z, z Hagenem, panie. My już potrzebujemy super zbroję jakąś. To już nie ma dyskusji. I zasłużyliśmy sobie na jakiś czar. Albo coś, nie wiem. Czemu nikt mnie nie słucha? Smoki nie żyją. O, co tu się dzieje?
Że sprawiedliwy.
Strażnik okrętu? Co z nimi? Jakaś odprawa, panie.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Gdzie jest Cedric?
Hej!
Cedric jesteś. Chcę się wyszkolić.
Chcę się wy...
Wiesz już wszystko o walce mieczem.
Co? Nie wiem wszystkiego jeszcze. Najlepsi wojownicy orków, wszystkie smoki nie żyją.
Wszystkie smoki zostały zgładzone.
Wiedziałem, że Innos doda ci sił w walce ze smokami. Gdzie jest Ruda?
Nice.
Orkowie wciąż oblegają zamek w Górniczej Dolinie. Garond nie może opuścić twierdzy, póki nie odeprze ich ataku.
Niech to szlag! Jeśli Garond nie potrafi uporać się z tą sytuacją, sam się tym zajmę.
No czas najwyższy.
Żadna banda orków nie stanie mi na przeszkodzie. Powiadomiłem już moich ludzi. Przygotowujemy się do wyruszenia w drogę.
Nice.
Zabieram ich wszystkich. Na straży statku pozostaną nieliczni wartownicy. Pora, by ktoś wreszcie rozprawił się z tymi orkami.
Chwila!
Hagen, na co czekasz?
Na co czekasz?
Czekam tylko na wyposażenie i żywność. Zaraz potem ruszamy.
Aha.
Najlepsi wojownicy orków ruszyli do ataku.
Brednie. Moi ludzie nie donieśli mi o żadnym pospolitym ruszeniu orków. Może jacyś ich zwiadowcy zabłąkali się do pobliskich lasów.
To nie byli zwiadowcy. Przy jednym z nich znalazłem ten pierścień.
Pokaż. Hmm, niepokojące. To znak ich siły. A więc orkowie porzucili swoje palisady i stanęli do boju w otwartym polu.
Nie widziałem ich jeszcze zbyt wielu. Głównie ich przywódców i kilku wojowników.
Tak? Zatem planują coś innego. To mało podobne do orków, by ich przywódcy wypuszczali się w pojedynkę poza swoje osiedla. Ale to świetna okazja, by uderzyć w ich czuły punkt. Gdy stracą swoich przywódców, morale całej armii osłabnie.
Mhm.
Mam dla ciebie nowe zadanie, rycerzu. Masz zabić wszystkich orkowych przywódców, którzy kręcą się po okolicy. Tylko przynieś mi ich pierścienie.
Po takim ciosie szybko się nie podniosą. Udaj się najpierw do Ingmara. Doradzi ci, jak skutecznie walczyć z takim przeciwnikiem.
Dobrze.
Elitarni wojownicy orków to jego specjalność. Często miał z nimi do czynienia.
Okej. Ingmar, orkowie planują ogromny atak.
Orkowie planują ogromny atak.
Doprawdy? Bardzo interesujące. A skąd niby o tym wiesz?
Niektórzy z ich przywódców grasują w tej okolicy.
Hmm, nie wygląda mi to na typową strategię orków.
Lepiej wymyśl, jak się ich pozbyć.
Gdybyśmy mieli więcej informacji, wyślę kogoś na zwiady.
Dobra, chcę być silniejszy.
Chcę być silniejszy.
Uuu, dawaj. Nice.
Wróć, kiedy nabierzesz więcej doświadczenia.
Panie, a ja potrzebuję... Zbroi lepszej potrzebuję. Czary może mi jakieś dacie w końcu? Czy jestem godny otrzymania runy?
Czy jestem godny otrzymania runy?
Jaką drogę wybrałeś? Drogę uzdrawiania czy drogę walki?
Wojownika, panie. Walki. Panie, walki.
Wybieram drogę walki.
Święty pocisk. Co? Dawaj. To się pewnie nie opłacało, ale dobra, tam niech będzie. Mm. Czy jaki ten... Jaki, jaką ta runa robi? Święta strzała. Sto? Ej. No dosyć napierdziela ta, ta, ta runa. Dobra. Hordy orkowych wojowników. Oni sobie tutaj grasują?
Było oczywiste od dawna.
Że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
Pogadajmy z Watrasem, zobaczymy czy...
Ani ja.
Hej, ty! Nie musimy już obawiać się smoków.
Wiedziałem, że wrócisz cały i zdrowy, jednak największe wyzwanie dopiero przed tobą.
Tak, wiem.
Zatem wyposaż się odpowiednio i przyjdź do mnie, gdybyś potrzebował pomocy.
Mhm.
Zawsze miej przy sobie oko i nosa. Niech Adanos będzie z tobą.
Idziemy do klasztoru na razie. Zabiłem wszystkie smoki.
Zabiłem wszystkie smoki.
Naprawdę? A więc znowu zapłonęła dla nas iskierka nadziei. Teraz musimy tylko uderzyć w samo serce zła. Jeśli udało ci się tego dokonać, zwycięstwo będzie nasze.
Mhm.
Kto? Ja?
Naturalnie, a kto inny?
Dobrze. Pyrokar gnojku, chodź tutaj.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Mam dla ciebie informację. Wszystkie smoki nie żyją.
Wszystkie smoki zostały pokonane.
To dobra wiadomość, ale nasze położenie nadal jest beznadziejne. Poszukiwacze nie zginęli wraz ze smokami. Wręcz przeciwnie. Słyszę, że w ciągu ostatnich dni ich liczba jeszcze się zwiększyła.
Zabicie smoków z pewnością osłabiło przeciwnika, ale to wciąż za mało. Musimy uderzyć w samo serce zła.
Wylecz mnie z opętania.
Złe siły zawładnęły mym umysłem. Możesz mi pomóc?
Mogę, jeśli okażesz wystarczającą wdzięczność klasztorowi Innosa.
Oczywiście.
Trzysta sztuk złota powinno wystarczyć.
Oczywiście.
To stanowczo za dużo.
Mm. Rozmawiałem ze smokami.
Rozmawiałem ze smokami.
I czego się od nich dowiedziałeś?
Mówiły o potędze swojego pana, który ma mieszkać w dworze Irdorath.
Niech Innos ma nas w swojej opiece. A więc Czarna Świątynia odzyskała dawną potęgę i wysyła do naszego świata swoje sługi.
Co to za dwór Irdorath?
Co to za dwór Irdorath?
To wschodnia świątynia boga Beliara. W królestwie Myrtany były takie cztery, ale ta jest z nich wszystkich najbardziej przerażająca. Jakieś czterdzieści lat temu północna i zachodnia świątynia zostały zniszczone. Mężni rycerze biorący udział w tym przedsięwzięciu dopilnowali, by nie pozostał z nich kamień na kamieniu. Wtedy hordy nieprzyjaciela nie miały żadnych szans w starciu z zastępami bohaterskich wojowników i paladynów. Zniszczenie pozostałych dwóch miejsc sekty wydawało się tylko kwestią czasu. Zło mogło wreszcie ponieść ostateczną klęskę. Ale gdy upadła druga świątynia, pozostałe po prostu zniknęły.
Zniknęły. Całe świątynie, tak? Jasne.
Nie drwij ze mnie! Sytuacja jest poważna. Jeśli dwór Irdorath odzyskał swoją dawną potęgę, pokonanie nieprzyjaciela nie będzie takie proste. Najpierw trzeba go bowiem odnaleźć. Będzie to twoje następne i najtrudniejsze jak dotąd zadanie.
Zrobię co w mojej mocy.
Okej. Co się stało z tą zaginioną księgą Xardasa?
Co się stało z tą zaginioną księgą Xardasa?
Spodziewałem się, że o nią zapytasz, ale niewielki będziesz miał z niej pożytek. Księgę zamknięto magiczną pieczęcią. Zabrałem ją do naszych pracowni, ale mimo wielu prób nie udało się nam jej otworzyć. Ten przeklęty Xardas znowu z nas zadrwił.
Mogę zobaczyć tę księgę?
Naturalnie. Śmiem jednak wątpić, by powiodło ci się tam, gdzie zawiedli najznamienitsi mistrzowie tego klasztoru.
Mhm.
Ale proszę, próbuj śmiało. Talamon nie będzie cię powstrzymywał.
Okej. Czujesz ulgę. Nice. Który to był Talamon?
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Nie mam czasu, każę sprawiedliwie.
O, a tu co się dzieje? Panie, co tu się dzieje?
Nie wolno ci iść dalej.
O, jest.
Zawróć.
Pyrokar mówi, że mogę przestudiować księgę Xardasa.
Tak mówi. W takim razie możesz wejść. Księga, której szukasz, znajduje się na ławie alchemika.
Nice.
Dwór i... Dwór Irdorat. Okej. Mhm. I co teraz, panie? I co teraz?
Ksarak Bendardo. Ach, księga się otworzyła. W środku jest klucz i jakiś list.
Tam oto ukryłem wejście do biblioteki za zamaskowanymi drzwiami, by uchronić moje zapiski ze świątyni Beliara. Gdyby dowiedzieli się o nich moi bracia, mogliby je po, pochopnie zniszczyć. Teraz zaś wiedzą tylko, że świątynie te niegdyś istniały. Na wszelki wypadek zostawiłem kilka sług na straży biblioteki. Ten klucz otwiera ostatnie drzwi. Co? List Xardasa? Podejrzewałem, że źródłem zła... Okej, to nie to. Okej. Lampa rzuca światło na podziemne korytarze. Co? Lam... La, lampa rzuca światło. Lampa? Ukryte po... Tu pewnie, co? Nie? Tu? Tu? Okej. Uuu, panie. Okej. Kurwa, szkielety. No nie. W sumie easy, nie? Te szkielety dalej napierdzielają jak...
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, easy. Ten cholerny magus mnie zamroził, miałbym problem. W środku coś będzie jeszcze, na wszelki wypadek sobie podjem. Demony. Fuck. Kurwa, demony. No co tu się dzieje?
Okej, przynajmniej jakieś flaszki dają. To jest plus, dobrze. Sio? Almanach. Mam nadzieję, że bariera ochroni Rudę przed zakusami Beliara. Król w swej niewinności wierzy, że stworzyliśmy ją, żeby nie dopuścić do ucieczek. Niechaj nadal tak sądzi. Jeśli dzięki temu uda się nam osiągnąć nasze odleglejsze cele, możemy tylko marzyć o czasie na przygotowanie się do nadchodzącej walki. To na nią skieruję całą swą moc, gdy tylko bariera doko- dookoła górniczej doliny zostanie ukończona. Aby móc się dostać do ukrytego miejsca, musisz stworzyć specjalną runę teleportującą. Będzie ci do tego potrzebny pusty kamień runiczny i mała buteleczka wody święconej. Jestem prawie pewien, że paladyni wykorzystali łzy Innosa w dawno zapomnianym rytuale znanym jako konsekracja miecza. Za pomocą znalezionej wcześniej małej buteleczki powinienem więc nadać konsekrowanej broni dodatkową moc. Uuu. Co? Runa. Co to za runa? Zakurzona księga? Mapa? Mikstura? No dobrze, czy to wszystko? Czy idziemy do Pyrokara? Znaczy do, no, do Pyrokara pogadać z nim?